Witajcie w kolejnym odcinku z tej serii. Dzisiaj skupimy się trochę też na bieganiu, aby ta seria nie była zbyt nudna. A, i zapomniałbym. Dziękuję wszystkim widzom, którzy pisali powodzenia. Życzę miłego oglądania. Pozdro!
piętnaście po piętnastej zrobiłem wszystko to, co trzeba. Chciałem się pochwalić właśnie tą wagą, bo waga tutaj poszła bardzo w dół, osiemdziesiąt trzy i pół. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, kiedy ja miałem taki wynik. Miałem chyba z cztery albo pięć lat temu taki wynik i jestem z siebie bardzo zadowolony, bo kurczę, no widzieć taką wagę i przez tyle lat nie widzieć jej, no to naprawdę jest szok. Ja widzę po, po sobie, że tam jem pieczywo, jem normalnie słodycze, jem normalnie cukier i w ogóle, w sensie nie jem cukru, bo żebyście nie myśleli, że ja łyżkami wpierdzielam cukier. Broń Boże, ja mówię o takim cukrze w słodyczach, tak? Czy tam w różnych innych rzeczach. Jak widzicie, da się, waga jest, jest super, no i idziemy dalej. Myślę, że przyszły tydzień może pokazać osiemdziesiąt dwa nawet, także idziemy do przodu z tą serią. Przenieśliśmy się właśnie do kuchni. Ja mam sobie już tutaj taką pizzkę, ona jest bardzo cieniutka. No nie jest duża ta pizza, no ale na obiad sobie zjem. A dodatkowo jeszcze, bo zostało mi z wczoraj, mówię, wczoraj już nie chciało mi się jeść, a mama też zrobiła kisiel taki domowy. Trochę już jak galaretka jest, ale będzie ok, więc sobie to zjem. Tak naprawdę dzisiejszy dzień właśnie się będzie składać tylko z pizzy i z tego kiślu a la galaretki. No i pewnie w robocie wjedzie jeszcze drożdżówa. No teraz usiadłem sobie, będę wcinać właśnie ten kisiel. Czekam jeszcze na pizzkę. No i dzisiaj nie montuję, po prostu dzisiaj jest taki chwilowy dzień chillowania. Godzina szesnasta. Czemu tak późno? Bo no trochę pospałem dzisiaj. No ale sama waga, jak widzicie, waga osiemdziesiąt trzy zrobiona. Jeszcze tylko osiem kilo i mamy upragnioną wagę tak naprawdę. Myślę, że łatwo pójdzie. Tu gdzieś przy osiemdziesięciu pięciu był naprawdę problem, bo przez kilka dni było, że to osiemdziesiąt pięć się utrzymywało cały czas. Także tak to wyglądało, no a teraz jest osiemdziesiąt trzy, tak naraz praktycznie dwa kilo z przestrzał, nie? Ale to też kilka dni minęło. No ogólnie spoko, mi się to podoba, fajna ta redukcja. Czuję po prostu się lepiej. Dzisiaj sobie trochę fast fooda takiego zjem, że tak powiem, czyli zupkę chińską i parę klopsików. Tak to dzisiaj będzie wyglądać u mnie. Ale właśnie teraz, że mam taką zachciankę i w sumie też do redukcji by się przydało, no to chciałbym właśnie zacząć biegać w przyszłości, bo teraz, tak jak mówię, truchtem lecieć i myślę, że spoko. Te siedemdziesiąt pięć kilo jest do osiągnięcia do czerwca na spokojnie. Tak jak mówię, osiem kilo to jest niby dużo, niby mało, ale jest do osiągnięcia, myślę, na spokojnie i damy radę, znaczy ja dam radę. I dziękuję za wszystkie komentarze, gdzie pisaliście powodzenia i w ogóle.
Ja sobie rosołek grzeję, do tego będzie pietrucha, no i makaron. Co mogę więcej powiedzieć? Dzisiaj zaczynamy właśnie te bieganie. Znaczy no nie bieganie, trucht, bo ja biegać to ja zbytnio nie, więc zaczynam sobie od lekkiego truchtu. Myślę, że jakoś to będzie. No i tyle. Zjem sobie, wypiję kawkę i lecimy. Ja już jestem ubrany, jest dosyć zimno, bo jest pięć sześć stopni. Ja sobie idę zaraz pobiegać. Znaczy pobiegać, no to jest taki trucht, no. Ja sobie przeleciałem. Jest zajawka, jest zajawka na pewno, raz przeleciałem i spodobało mi się to. Na pewno będę częściej biegać, ale z moją kondycją nie jest zbyt dobrze. W sensie jest na pewno lepiej jak schudłem niż przedtem, jak na przykład ważyłem dziewięćdziesiąt albo więcej i chciałem biec, no to wtedy się bardzo szybko męczyłem, bo praktycznie przebiegnąłem sto metrów i już byłem zmęczony, w sensie no moje płuca nie wyrabiały. A teraz nie wiem ile zrobiłem, macie tu screena, widzieliście ile przebiegłem, a właściwie ile tam kroków było i w ile minut, także no jest poprawa na pewno, znaczy nie wiecie jak było wcześniej, ale ja wiem po sobie i mogę powiedzieć to śmiało, że jest poprawione. Lecimy po te siedemdziesiąt pięć kilo. Waga spadła znowu, osiemdziesiąt dwa i pół ważę już, także idziemy po zwycięstwo, jestem coraz bliżej upragnionej wagi, no i widzę też po sobie, że no jestem chudszy po prostu. Jak zaczynaliśmy w ogóle serię, było osiemdziesiąt siedem i wieczorem tam pewnego nie było osiemdziesiąt dziewięć. W ogóle jaki to jest przeskok, to jest naprawdę kilka tygodni i to jest taki przeskok, ale no widzicie zresztą w odcinkach, że no wyglądam trochę chudziej, nie? Jest zajawka na to, żeby dążyć do tych siedemdziesięciu pięciu kilo, no i oczywiście biegać. A dzisiaj na obiad wiedzie pire z mięskiem i buraczkami. Mamy godzinę piętnastą piętnaście. Ja sobie kawkę będę robić i idziemy biegać. Dzisiaj dwa kilometry, zobaczymy jaki wynik. A co dziś na obiad? Jeszcze nie wiem, pewnie coś zjem, ale pewnie będę dawać znać także. Ja sobie już kawusię zrobiłem. A propos tego biegania, plan jest taki, żeby na kilometr mieć te aby sześć minut, to już by było naprawdę super, e, ale czy się uda, to nie wiem. E, dzisiaj idę biegać właśnie te dwa kilometry, biegać, no taki trucht właśnie dalej. No i będę zwiększać może tempo, spróbujemy się pobawić tym, a właściwie ja się spróbuję tym pobawić, tym bieganiem. Zobaczymy co i jak. A że jest dzisiaj ładna pogoda, bo mamy trzynaście stopni, jest bardzo słonecznie. Znaczy są chmurki, wiadomo, ale gdzieś tam przywyższa się właśnie te słońce. Także spoko. No, ja sobie wypiję tą kawkę już do końca i widzimy się na bieganiu.
Mam sobie już obiadek, klopsiki z sosem myśliwskim oraz makaronik, kokardki, także sobie to będę jeść. Pokazałem wam dzisiaj to, co robiłem, czyli przebiegam sobie. Widzieliście, jaki wynik, no poprawiam się cały czas. Dzisiaj już tylko dwa razy miałem przerwę, bo wcześniej to po pięć sześć razy miałem, w sensie wcześniej, no te dwa razy co tam biegałem. No a dzisiaj dwie tylko przerwy miałem i spoko czas nawet dla mnie oczywiście. No i tyle, nie? Dzisiaj jest plan zrobić dwa kilometry. Chciałbym średnie tempo utrzymać na siedmiu minutach, zejść do siedmiu minut, ale czy się uda, nie wiem, zobaczę. Ważne, żeby się nie zatrzymywać, bo wczoraj się tylko zatrzymałem tak naprawdę dwa razy, co jest i tak już postępem. Jakby dzisiaj się udało bez przerwy, chociaż wiem, że to jest raczej w moim przypadku w tej chwili niemożliwe. Chociaż co jest niemożliwe? Wszystko jest możliwe, tylko trzeba uwierzyć w siebie. Także plan jest taki, zjem sobie obiadek, później po biegu, no nie chcę przed bieganiem, wiadomo, kawka wypita, widzimy się na biegu. No i co? Pobiegałem sobie, zrobiłem sobie chwilową przerwę. Nie nagrywałem podczas biegania, bo był problem. W ogóle ten czas to mogę powiedzieć trochę, że trochę porażka, ale to ze względu na to, że przy oddychaniu już po kilometrze, bo w ogóle przed kilometrem było, był super czas, bo było siedem zero jeden tempa, także naprawdę spoko było. No ale po kilometrze zaczęło się coś pierdzielić. Zaczęło mnie przy oddychaniu boleć plecy jakoś tak z lewej strony. No i był problem, później cztery razy się zatrzymywałem przez te właśnie plecy. Nie wiem w ogóle, co się zadziało, przy łopatce jakoś tak mnie zaczęło boleć. I to tylko przy oddychaniu. Także dziwna sprawa. Mam nadzieję, że to tylko raz był, że w kolejny dzień jak będę biegać, będzie po prostu, nie, nie będę mieć tego, bo czas naprawdę był spoko, jakbym leciał cały czas tempem, tym tempem, co leciałem na początku, to no dzisiaj byłby czas o wiele lepszy, bym miał lekko ponad czternaście minut, no ale niestety nie wyszło. Zobaczymy, jak u mnie kondycja będzie się, czy się w ogóle będzie poprawiać. Na pewno się poprawiła od pierwszego razu, to trzeba powiedzieć śmiało, ale właśnie są takie problemy jak problem z kolką, która zawsze występuje, no i problemy właśnie z tymi plecami dzisiaj. Przykładowo na obiad sobie jeszcze nic nie zjadłem, zaraz będę sobie wcinać taką zupę krewetkową, że sobie ją będę jeść. To tyle z dzisiaj.